Jeśli ktoś lubi śniadanie na słodko, to myślę, że to będzie pasowało idealnie. Rolować i wycinać nasze obiadowe kluseczki.
Mm. Na gorące dni pyszne, mówię Wam.
Witajcie, moi drodzy, w niedzielę, bo wy wtedy to oglądacie, a u nas jest piątek, tygodnia koniec i początek.
Cześć.
Drugi dzień tańszego gotowania, chociaż jak widzicie produkty, no myślę, że tak wygląda to na bogato. No mało ich jest, ale łącznie po raz kolejny trzydzieści złotych. Coś na pewno nam jeszcze z tego zostanie, chociaż może i nie. Ale myślę, że będzie też bardzo ciekawie. Wykorzystamy mąkę, która nam została, no i te produkty, które teraz kupiliśmy. A zaczniemy standardowo od śniadania, później obiad, deser i kolacja. Jesteście ciekawi, co z tego wyczarujemy? No to zostańcie razem z nami. Dzień, moi drodzy, zaczniemy od przygotowania przepysznych pancake'ów, które zjemy z serkiem homogenizowanym, no i truskaweczkami, które no, muszą się jeszcze troszeczkę rozmrozić. Ale potem też truskawki z pozostałości będziemy używać jeszcze do szejka. To zobaczycie, teraz bierzmy się za oddzielenie żółtek od białek.
Powiem Wam, że to może być ciężko, bo z tymi jajkami to ostatnio nic nie wiadomo. O, patrzcie.
Bo pancake'i niestety potrzebują trochę więcej czułości niż naleśniki. <laughs> Naleśnik to po prostu wbijasz i po temacie, a pancake potrzebuje chmurki,
Widzieliście? Chciało mi jajko wylecieć.
chmurki, która spowoduje, że będą pyszne. Dobra, oddzielamy i dajemy kolejne składniki. Teraz, moi drodzy, tak, dwa białka w jednej misce, dwa żółtka w drugiej misce. Do tam, tam gdzie mamy żółtka, dodajcie jedną, no powiedzmy, że łyżeczkę proszku do pieczenia. Można też robić to na, na bazie jogurtu naturalnego, jakieś sto gram i łyżka sody. To też wtedy fajnie pracuje i spowoduje, że one będą łatwiej rosnąć. Tyle, ile rodzajów pancake'i, tyle szkół ich przygotowania. Ja Wam pokazuję ten taki najprostszy sposób. Do białek najlepiej dwie łyżki cukru pudru. Cukier puder najlepiej współpracuje z białkiem, łatwiej będzie się Wam to ubijało. No i teraz jeszcze do żółtek dodamy jakieś, powiedzmy, że szklankę mleka i około dwieście gram mąki. Jak się nie ma miksera, to trzeba chwilę popracować, ale zobaczcie. Udało się.
Gorzej jakby ci spadło.
<laughs> Ale nie spadło. A tutaj, jak już mówiliśmy, mąka, jajka, żółtka, proszek do pieczenia. No i teraz to delikatnie trzeba Rozmieszać i potem będziemy już dodawać białko, mieszając bardzo delikatnie, żeby to tylko połączyć. No i zaczynamy tworzyć nasze pancake'i. Zobaczcie, moi drodzy, o jaką konsystencję walczymy. Bardzo, bardzo gęste, ale pamiętajcie, że dodamy to jeszcze białka, no a pancake'i, ponieważ są grube, to, to ciasto musi być gęste. To nie może być takie ciasto jak na naleśniki. Normalnie, jak wiecie, dodałbym troszeczkę roztopionego masła, ale że robimy tanią wersję, a nie liczymy <laughs> kosztu oleju, to taką łyżkę myślę, że maksymalnie właśnie trzeba do tego ciasta dodać. A jak wiecie po co? Po to, żeby nam nie przywierało do patelni. Czas najwyższy połączyć nasze ciasto z białkiem. Najpierw wszystko ładnie przelewamy i jak mówiłem, delikatnie tylko łączymy. No i zaczynamy smażenie. Jeśli chodzi, moi drodzy, o smażenie pancake'ów, to nagram Wam to dlatego, że są dwie szkoły. Można oczywiście wylewać i mieć na gotowo, można mieć też foremkę, ale można zrobić też jakby takiego podwójnego pancake'a. Już Wam tłumaczę, o co chodzi. Najpierw oczywiście no, musimy nałożyć sobie trochę tego ciasta. Jak widzicie, ono jest dosyć lepkie i o to właśnie chodzi. Wielkość oczywiście pancake'a dobieracie do tego, jakie lubicie, jakie macie predyspozycje, ale ja zrobię mniej więcej takiego obok drugiego. Jeśli chcecie takie prawdziwe, grube pancake'i, to właśnie ta szkoła, o której mówię, kiedy macie ściętą tą warstwę, to na to nakładacie ponownie drugą warstwę ciasta i jeszcze chwilkę będziemy musieli go podtrzymać. Tamtego drugiego zrobimy normalnie, żebyście zobaczyli, jaka jest różnica pomiędzy jednym a drugim. Tak, moi drodzy, prezentują się pierwsze pancake'i. Może pokażemy Wam różnicę i zapodniesie, żebyście widzieli. To jest ten podwójny. No i widać tutaj tą sporą różnicę w grubości. Poczekaj, tak może. O. Jak widzicie, no jest spora różnica w grubości. No i tak właśnie one się prezentują. Wy decydujcie, jak chcecie je robić, a my je dekorujemy i testujemy smakowo. Jeśli ktoś lubi śniadanie na słodko, to myślę, że to będzie pasowało idealnie. No ale masz tego, to jeszcze syrop klonowy by się przydał.
Na pewno.
Ale że to ma być tanio, to bez syropu klonowego. Skosztuj
To i tak już mam duży brzuch, więc syrop klonowy się...
i powiedz, czy warto robić pancake'i z mrożonymi, czy też świeżymi truskawkami i serkiem waniliowym.
Już Wam mówię.
Warto.
No to smacznego.
Pyszne.
Objedliśmy się tym śniadaniem, powiem Wam szczerze. Te proporcje, które są, to naprawdę wystarczają na dwie osoby z jeszcze z zapasem. Ale po śniadaniu przychodzi czas na obiad, no i tutaj mieliśmy mąkę, więc wymyśliłem, że zrobimy kluski z kapustą. Kapustę oczywiście można wcześniej ugotować, ale nie trzeba. Ja na przykład uwielbiam jeść na surowo. Taka z marcheweczką wtedy jest idealna. No ale jeśli ktoś nie jest fanem właśnie surowej, to niech sobie ją po prostu w-, doda troszeczkę wody i podgotuje e, przez, myślę, godzinę i powinna być już idealna. Można oczywiście potem ją sobie doprawiać różnymi e, przyprawami. A jeśli chodzi o kluski, no to potrzebujemy, my mamy jakieś osiemset gram ziemniaka, będzie potrzebne jedno jajko i mąka. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko zrobimy, tylko najpierw musimy obrać i ugotować ziemniaki. Dodam tylko, moi drodzy, że warto te ziemniaki ugotować sobie zdecydowanie wcześniej, bo kiedy je ugotujecie, możecie je od razu pokroić w mniejszą, mniejsze części, nie kostkę, ale mniejsze części, żeby szybciej się ugotowały, to one potem muszą wystygnąć. Na gorących ziemniakach pracować nie będziemy. Więc teraz magia montażu. I zaraz zobaczymy się z ziemniakami.
A few moments later.
I właśnie o taką kostkę chodziło. Już ziemniak przestudzony. No i teraz możemy to wszystko połączyć. A więc do tych ziemniaczków <laughs> z tymi jajkami to są cuda po prostu.
No, no.
Ojej, dobra,
Ale żeś stuknął.
ale się udało. Dodajemy całe jajko.
Mąż tam się coś ten, a ja dodam trochę pieprzu
Ja tu ogarniam, żeby ładnie było, bo to, żeby nie było, że jestem bałaganiarz.
do nagrania.
Dobra, i trochę soli.
I trochę soli.
I teraz te ziemniaczki z tym jajeczkiem trzeba rozdusić na jak najmniejszą masę. Najlepiej oczywiście, moi drodzy, używać stolnicy, no ale my tutaj radzimy sobie jak radzimy, jesteśmy w podróży, nie zabieramy pół kuchni ze sobą, chociaż tutaj żyjemy. I najlepiej właśnie troszeczkę mąki sobie rozsypać, dać rozduszone ziemniaki. Jak ktoś chce, to może najpierw rozdusić ziemniaki bez tego jajka, soli i pieprzu, potem to wszystko będzie sobie doprawiał, ale ja w ten sposób miałem łatwiej, bo my nie mamy tutaj takiej kulki. Jakbyśmy mieli taką kulkę, to łatwiej byłoby te ziemniaki rozdusić, a tak dzięki temu jajku one stały się trochę bardziej płynne, no i łatwiej było mi to wszystko stworzyć z tego, jak widzicie, jednolitą masę. No i teraz znowu sporo mąki, wbrew pozorom używa się do tego. Ciężko mi określić dokładną gramaturę, ale pokażę Wam, jakie ciasto z tych ziemniaków z jajkiem trzeba zrobić.
Chwilę później, moi drodzy, tak prezentuje się ciasto. Ono, jak będziecie nad nim cały czas pracować, ono oczywiście będzie jeszcze takie trochę klejące, ale ogólnie ma się nie kleić. Tak jak widzicie, stół w miarę cały oczyszczony i o taką konsystencję walczymy. I tak podsypiemy delikatnie mąką, kiedy zaczniemy teraz rolować i wycinać nasze obiadowe kluseczki.
Wstawiliśmy do tych kluseczek naszych wodę już. Musimy ją posolić i czekamy, aż się zagotuje. A tutaj mój mąż sobie dalej roluje.
Kluseczki.
<laughs> Kluseczki. Pyszne.
To widzimy się, jak będą już wypływać. Jak widzicie, woda się gotuje. Zaczynamy wrzucać nasze kluski i nie zmniejszajcie, że tak powiem, ognia. One za chwileczkę wypłyną. Około trzydziestu sekund do minuty. Niech sobie pływają jeszcze i wtedy można je wyciągać. No i rzucać kolejną partię, kolejną <laughs> partię i kolejną, bo troszeczkę tych klusek u nas wyszło, a w sumie użyliśmy trzech dużych ziemniaków. I kiedy, moi drodzy, kolejna partia kluseczek się gotuje, ja od razu biorę się za kolację. To dlatego, że dobrze jest zrobić to ciasto na kolację wcześniej, ale nie trzeba. Pokazuję Wam taki pomysł na ciasto do pizzy, że robicie i za dziesięć minut możecie wkładać do pieca i robić pizzę. Ale warto wcześniej, dlatego żeby drożdże popracowały. No i co? Ciepła woda, nie gorąca, to jest bardzo ważne. Ja tutaj mam jej tak nie za dużo, dlatego że będzie to mała pizza, bo musimy zrobić ją w omni. Jedna trzecia paczki drożdży. No i teraz musimy to wymieszać. Rozpuszczone drożdże prezentują się w następujący sposób. Ja lubię dodać jeszcze troszeczkę mleka. Pewnie nie jeden e, włoski teraz e, pizzerman by mnie zastrzelił, ale fajnie jest wtedy, e, to ciasto jeszcze lepiej pracuje. No i co? I tylko to przelewamy do mąki, nic więcej. Tutaj dałem jakieś dwieście do dwieście pięćdziesiąt gram. No i trzeba to po prostu wymieszać i zrobić z tego ciasto. Na koniec jeszcze coś dodamy, ale teraz dajcie mi podusić to ciasto. Kiedy macie już prawie całe gotowe to ciasto, w sensie jednolitą masę, to troszeczkę oliwy teraz dajemy. Dobra. No i teraz tylko to trzeba jeszcze wymieszać w tej oliwie, żeby ładnie ciasto, które nam tutaj zostało na brzegach, odeszło.
I chowamy w ciepłe miejsce. Niech popracuje. Zobaczcie, ile udało zrobić się klusek z tych trzech dużych ziemniaków, czy tam czterech mniejszych, jakbyście kupowali. No i co? Yy, czas na degustację. Tutaj oczywiście najbardziej pasowałoby rozpuszczone masełko z bułką tartą. Ja lubię malutko bułki tartej. Ty?
Ja lubię dużo.
A wy? Dajcie znać w komentarzach. Niestety, że jest to tani dzień, nie starczyło nam na masło, bo jak wiemy, masło jest bardzo drogie. Gostyńskie szczególnie. <laughs> Chociaż można kupić za sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. O właśnie. Więc nie jest tak źle, bo te w Biedronkach to po osiem dziewięćdziesiąt dziewięć albo i po dychę. No ale to jest w smaku. Ja jestem e, mało wiarygodny, bo jestem fanem w ogóle klusek z kapustą. Dla mnie to jest danie, które uwielbiam, tak jak gzik, jednak te naleciałości z Wielkopolski gdzieś we mnie siedzą. Są też przepisy oczywiście na szare kluchy, ale u mnie w domu jadło się zawsze takie. I zaraz zaproszę Was do zrobienia przepysznej kolacji.
Smacznego.
Dziękuję.
Ale ci się kapucha ciągnie. Uuu. <laughs> Kochani, z truskawek, które nam zostały ze śniadania i mleka, zrobimy sobie szejka, ale do tego dodamy jeszcze sobie troszkę lodów śnieżka. I ten wafelek po prostu sobie zdejmiemy, a resztę dodamy do szejka naszego.
I zmiksujemy w tej oto pięknej maszynce. A zaraz zobaczycie, jak taki shake mleczno-lodowo-truskawkowy się prezentuje.
Zdjęłam wafelek, przekroimy go na pół, bo zrobimy dwa szejki. U nas jest w sumie trzech, ale <laughs> wrzucimy go do tego.
To ty weź ten większy kawałek, a ja ten mniejszy. Dobra, teraz to.
Dodamy parę truskawek i dodamy mleko. Na oko najwyżej jak ten, bo mamy taki ten mikser nasz, nie wiadomo, że jak tam to będzie działał z tymi truskawkami. Więc na razie damy tylko tyle.
No i miksujemy. Tak, moi drodzy, na gotowo z piękną dekoracją prezentują się nasze milkshake'i. No powiedzcie, że to spoczko wygląda. No ale teraz najważniejsze. Test smaku. A testerem najlepszym od deserów <laughs> wiemy, że jest Iza.
Dobra, to ja próbuję.
Ostatnio zachwycił Cię deser ptasie mleczko z truskawkami, a teraz?
Bo ja lubię truskawki. Mm. Na gorące dni Pyszne, mówię Wam. Jeszcze z tym lodem to już w ogóle. Bo my w ogóle tu cukru nie dodaliśmy, nie? Więc jest tylko sam lód i zmrożone truskawki i mleko.
Tak. Mleko i mrożone truskawki.
Więc
A mrożone truskawki, zdradzę Wam, tańsze niż świeże. No tutaj do dekoracji daliśmy świeże, ale ich tak naprawdę być nie musi.
pyszne.
No to
Smacznego.
smacznego.
Albo cheese, czy jak to się tam <laughs> mówi.
Naprawdę, takie jakby śmietankowe, ale jakby sorbet.
Mhm, ale tak, no.
No.
Bardzo dobre.
To będzie chyba nasz ulubiony shake. Dobra.
Naprawdę, będziemy sobie go robić.
Lecimy teraz z kolacją.
Żeby być chudsza.
I nie staraj się nie trzaskać tym, bo to,
To nie da się rady.
bo to strasznie denerwuje na nagraniu.
Kogo? Ciebie, ty, tylko ciebie.
Nie przy montażu.
Tylko ciebie. A ciekawe, czy widzów to denerwuje. Na pewno nie.
Dadzą znać w komentarzach, bo będzie. Yy, dobrze. Czas, moi drodzy, na kolację. A na kolację przygotowujemy?
Pizzę!
No właśnie, kto nie robi pizzy?
Para babam. Urosło nam? Trochę nam urosło.
Pięknie. Drożdże pracują. To ugniataj i przekładaj do naszej
Tylko nie wiem, czy chyba nie całe.
foremki. No chyba nie. Możemy dać trochę oliwy jeszcze, jak ona się klei, ale chyba nie, co?
Zrobimy... Trochę się klei, ale dobra, dam radę.
Damy radę? Dobra, no to
Zrobimy na razie tak.
na razie zrobimy w omni i zaraz Wam to pokażemy.
No.
Nasz plan, moi drodzy, jest taki, żeby najpierw upiec, podpiec to ciasto od pizzy, ten spód, potem damy w tańszej wersji oczywiście przecier pomidorowy, no i żółty ser. Tutaj nie oszczędzaliśmy, będzie jeszcze przyprawa do pizzy. No można oczywiście dać tutaj potem sos taki do pizzy, on na pewno będzie lepiej pasował, no ale róbmy to na gotowo. Czekaj, ja zabiorę może Ci tutaj piekarnik, jak robicie pizzę około dwieście stopni, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. My tutaj też już mamy ładnie rozgrzane. Wrzucamy, zamykamy i czekamy. Nie nagrywaliśmy Wam, jak wyciągamy nasze ciasto na pizzę, ale tutaj Iza słusznie zauważyła, że taka babka nam się robi, no bardzo mocno wyrosło. No ale teraz już smarujemy przecierem pomidorowym. Właśnie o tym rozmawiamy, że tutaj po prostu trzeba rozwałkować jeszcze to ciasto i włożyć jak najchudsze, no żeby po prostu nie urosła Wam taka bułka. No ale ta bułka z przecierem, przyprawą do pizzy i serem na pewno będzie pyszna. Zresztą zaraz się o tym przekonamy. Daj tam zdrowo. Od przyprawy jeszcze chyba nikt nie umarł. Nie oszczędzaj, nie oszczędzaj.
Dobrze.
Na bogato. Czas, moi drodzy, na kolację. Miała być pizza, wyszła na <laughs> bardzo grubym cieście, ale myślę, że nie ma to większego znaczenia. My na przyszłość po prostu będziemy wiedzieć, żeby zrobić bardzo cienki placek i taki cienki placek włożyć do omni, bo zobaczcie, że wyszło przecież to doskonale. Wygląda przepysznie. Tutaj macie wersję na gotowo.
Tak sobie zobaczcie, jak to wygląda. No a teraz ja skosztuję tą margaritę <laughs> i powiem Wam. No ciasto bardzo ładnie wyrosło, jeszcze Wam pokażę. Normalnie bułka z serkiem i przecierem i sosem.
Serem.
Można też dać ketchup. Powiem, moi drodzy, tak. Naprawdę wyszła pyszna pizza. W sensie ciasto i ten serek. No jestem zachwycony. Myślę, że to nie będzie nasz ostatni raz.
Smacznego.
Dziękuję. Dodam tylko jeszcze na koniec, moi drodzy, że bez problemu dodawajcie tutaj sobie jakąś salami, nie wiem, kiełbaskę, no cokolwiek, co to lubicie mieć na pizzy, bo to naprawdę nam wyszło. <laughs> Muszę to powiedzieć. Więc jeśli chcecie się przekonać o tym, czy wyjdą nam kolejne odcinki, przygody, to zapraszamy Was do subskrypcji tego kanału, do zostawienia łapki w górę. No i komentujcie, proponujcie nam jakieś potrawy. Coś postaramy się dla Was przygotować w takich wersjach bardziej kempingowych. No i do zobaczenia.
Pa!
Ej, naprawdę fajne to wyszło.